Dany jest trójkąt prostokątny o przyprostokątnych 5 i 12. Promień okręgu opisanego na tym trójkącie jest równy. Żeby wyznaczyć promień tego okręgu, no to musimy sobie narysować rysunek poglądowy do tego zadania. Czyli zaczynamy od narysowania trójkąta prostokątnego. Możemy sobie nawet oznaczyć wierzchołki tego trójkąta na przykład literkami A, B oraz C. No a następnie możemy podpisać długości znanych przyprostokątnych, czyli powiedzmy, że ta krótsza przyprostokątna będzie miała długość 5, a dłuższa 12. Następnie rysujemy okrąg opisany na tym trójkącie, czyli okrąg przechodzący przez trzy wierzchołki tego trójkąta. No i teraz pojawia się kluczowe pytanie, gdzie leży środek tego okręgu. Żeby określić położenie środka okręgu, no to musimy sobie przypomnieć pewien fakt, mianowicie jeżeli na dowolnym trójkącie prostokątnym opiszemy okrąg, no to wówczas przeciwprostokątna tego trójkąta prostokątnego będzie średnicą okręgu. Inaczej na to patrząc, kąt wpisany w okrąg oparty na średnicy zawsze jest prosty. W związku z tym średnicą tego naszego okręgu będzie odcinek BC, no a środek okręgu będzie leżał dokładnie po środku tego odcinka BC. Czyli my z tego możemy odczytać, że promień okręgu jest w tym miejscu, od środka okręgu powiedzmy oznaczmy go literką S, czyli odcinek SC jest promieniem okręgu i również odcinek SB również jest promieniem naszego okręgu. W związku z tym, żeby policzyć długość tego promienia, no to wystarczyłoby, gdybyśmy mieli długość odcinka BC, no bo wówczas podzielimy tą długość na 2 i otrzymamy długość promienia. Długość odcinka BC możemy natomiast policzyć z twierdzenia Pitagorasa dla trójkąta ABC. No więc w związku z tym mamy długość pierwszej przyprostokątnej podniesiona do kwadratu, czyli 5 kwadrat, plus druga przyprostokątna podniesiona do kwadratu, czyli 12 kwadrat. To ma być równe przeciwprostokątnej podniesionej do kwadratu, to zapiszmy to jako odcinek, długość odcinka BC podniesiona do kwadratu. Po lewej stronie mamy 25 plus 144 to jest 169, równa się BC kwadrat. W związku z tym długość odcinka BC jest równa pierwiastek ze 169, czyli 13. W związku z tym dwa promienie, czyli 2r jest równe 13, czyli r jest równe 13 drugich, czyli 6,5. Zatem odpowiedzią do zadania jest odpowiedź C.